Tuż przed uroczystymi obchodami osiemdziesiątej szóstej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej na wieluńskim Orliku rozegrano turniej piłki nożnej Gramy dla pokoju. Tę piłkarską imprezę zorganizowano dla roczników dwa tysiące siedemnaście i dwa tysiące osiemnaście.
Ten turniej został, tutaj pomysłodawcą tego turnieju jest gmina Wieluń. Jest to pierwsza edycja tego turnieju przy współpracy właśnie z Wieluńskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Znajdujemy się na Wieluńskim Orliku. Tutaj mamy właśnie pięć zespołów, które jakby rozpoczynają tą całą, całą, całe te uroczystości związane właśnie z wybuchem tej drugiej wojny światowej. My to połączyliśmy wszystko razem, żeby właśnie było i sport, i, i trochę historii. Mieliśmy tutaj też przedstawiciela Muzeum Ziemi Wieluńskiej, pana Książka, który nam troszeczkę też opowiedział, przede wszystkim dzieciakom, jak to się tutaj wszystko wydarzyło, gdzie to się zaczęło i, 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 i tak dalej. Miały dzieciaki okazję też wypuścić balony, to też takie symboliczne, gdzie to przedstawiała całą tą naszą ideę pani Joanna Skotnicka-Fiuk. Mamy zespoły, tak jak powiedziałem, pięć drużyn przyjechało do nas. Mamy tutaj z gminy przede wszystkim, mamy Aperudę, Mokre Moksko, W K S Wieluń, W K S tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem Wieluń oraz L Z S Wierzchlas. Te rozgrywki są bez klasyfikacji, liczy się przede wszystkim zabawa i uśmiech dzieciaków w tym wszystkim.